Dzisiaj Wam pokażę, jak zamknąć igłą oczka w ściągaczu podwójnym. Oczka będziemy zamykać tą samą włóczką, którą pracujemy, oraz będziemy potrzebować do tego igły dziewiarskiej. W zależności od tego, jak gruba jest włóczka, taką grubą będziesz potrzebowała igłę dziewiarską, żeby po prostu ona przeszła przez tą pętelkę oraz żeby fajnie Ci się przerabiało. W pierwszym kroku musisz sobie odmierzyć odpowiednią długość włóczki, którą będziesz pracowała. Ułóż robótkę na boku i odmierz sobie trzy długości. Czyli bierzemy naszą włóczkę i przekładamy ją sobie właśnie tak. Jedna długość, druga długość, trzecia długość. I możemy sobie odrobinę troszeczkę więcej zostawić. Ja sobie odetnę w tym miejscu. Teraz nawlekamy sobie tą naszą nitkę na igłę w taki sposób, żeby ta końcówka była dosyć blisko naszej robótki, ale potem trzeba sprawdzać i patrzeć, żeby po prostu ona nie wchodziła w naszą robótkę. Czyli ja sobie zostawiam około taki mniej więcej fragment, resztę sobie podwójnie składam i mogę zacząć pracować. Aby zacząć pracować igłą, najpierw sobie zrobię takie przygotowawcze przełożenie nici. I teraz pierwszym krokiem będzie to, żeby przełożyć tą igłę, tak jakbyśmy przerabiały oczko na lewo przez prawe oczko. Więc przerabiamy ją sobie w ten sposób. Następnie przez oczko, które jest na prawym drucie, przez to ostatnie oczko lewe, przełożymy igłę tak jakbyśmy przerabiały na prawo, tutaj przez tylną nitkę. W ten sposób. I możemy sobie teraz te oczka ściągnąć. I delikatnie zaciskamy. I teraz tutaj mamy nasze pierwsze takie przygotowawcze przełożenie nici. Natomiast ogólna zasada przy włoskim zamykaniu oczek jest taka, że każde oczko przerabia się dwa razy, czyli przekłada się tą nić dwa razy przez nie i przez oczko prawe najpierw przekładamy nić, jakbyśmy przerabiali oczko na lewo, a następnie jakbyśmy przerabiali oczko na prawo, a przez oczka lewe jest odwrotnie, czyli najpierw, jeżeli mamy oczko lewe, najpierw przekładamy tą nić jak na prawo, a następnie jak na lewo. Zaraz Wam to zademonstruję, bo to tylko tak strasznie brzmi. Dobra, kolejne oczka, które będziemy teraz szukać, to są oczka prawe, bo mamy tutaj dwa oczka prawe. I teraz to jest ten taki pierwszy krok po tym przygotowaniu. Wbijamy się tutaj w to oczko prawe, czyli w tą lewą nóżkę i wbijamy się pod prawą nóżkę i sobie przez te oczka przekładamy nić.
Jak już ją przełożymy, oczko na razie sobie ściągniemy, bo to oczko, nad tym oczkiem będziemy pracować później. Teraz szukamy, żeby połączyć te dwa lewe oczka. To oczko lewe i to oczko lewe. Widzicie? Tu było oczko lewe z tego przygotowywawczego przełożenia. I teraz oczko lewe na drugiej stronie będzie wyglądało jak oczko prawe, czyli znajdujemy sobie tutaj to oczko prawe. Znajdujemy sobie to oczko prawe i przerabiamy je teraz jak na lewo, a oczko lewe z tej strony przerabiamy jak na prawo, czyli wkładamy sobie tutaj igłę od spodu i przekładamy te dwa oczka naraz. Dzięki temu będzie się pracowało po prostu szybciej. I możemy teraz je ściągnąć z drutu. Nie zaciskamy tutaj za mocno, żeby sweter czy jakieś inne wykończenie, które robicie, było dosyć elastyczne. Teraz szukamy kolejnego oczka prawego. Nasze kolejne oczko prawe jest tutaj. Szukamy tej nóżki. O, tej właśnie. I szukamy kolejnego oczka prawego, żeby je połączyć. Oczko prawe kolejne jest tutaj, więc przekładamy przez to oczko prawe. I przeciągamy nić. I teraz nie ściągamy na razie tego oczka prawego, bo mamy tutaj jeszcze oczko lewe, które musimy ściągnąć. Szukamy teraz naszego oczka lewego, które przed chwilą też przerabialiśmy. I nasze oczko lewe jest tutaj. To jest nasze oczko lewe, czyli szukamy sobie tego oczka lewego. Ono jest, o, wyszłam z kamery, przepraszam. Ono jest tutaj. I teraz sobie po prostu wkładamy od tej strony igłę i następnie tutaj. I przekładamy. I teraz już widzicie, tutaj oczko samo zeszło i sobie ściągam razem z tym oczkiem prawym. Powstaje mi coś takiego. I idę dalej, zamykam kolejne oczka, czyli teraz dwa prawe znowu. Dwa prawe, czyli tu prawe wbijam się tak o. I kolejne przeciągam i ściągam. I teraz sobie znowu szukam oczka lewego. Moje oczko lewe jest tutaj, czyli takie oczko, które jest wypukłe. Wypukłe na lewej stronie to jest moje oczko lewe. I jak tutaj się już wbiłam w ten sposób, tak tutaj się wbijam w ten sposób. I to jest cała filozofia, moi drodzy. Wykonujemy tylko kilka kroków, które powtarzamy. Czyli znowu szukamy oczka prawego, oczko prawe do kolejnego oczka prawego, a oczko lewe do oczka lewego. I znowu oczko prawe z oczkiem prawym.
I oczko lewe, oczko lewe z oczkiem lewym. Uwierzcie mi, że to idzie dużo łatwiej, jeżeli się tego nie nagrywa. <laughs> Tutaj muszę patrzeć w kamerę, czy na pewno każdy krok jest dobrze pokazany, więc też nie naciągam tak szybko nitki jak normalnie. Ale to jest tutorial, tu się uczymy. Uwierzcie mi, że po kilku krokach załapiecie i po prostu będziecie sobie oglądać serial, nawet nie będziecie patrzeć na to. To tylko tak trudno wygląda, ale warto poświęcić czas, żeby się tej metody nauczyć, ponieważ zamknięte z nią swetry mają taki fajny ściągacz jak ze sklepu. Tam Wam nic nie przeszkadza, nic nie wydaje się takie tępe w zakładaniu. Ja teraz skorzystam z tej metody do wszystkiego, do zamykania rękawów, brzegu swetra. Jeżeli wykańczam dekolt, to też dekoltu swetra w ten sposób. No i znowu szukam oczka lewego. Lewe to prawe na drugiej stronie, czyli jeszcze raz pokazuję. Tak i tak i przeciągamy. Ja sobie przerobię to do końca i wrócę do Was na sam koniec, ponieważ tutaj będziemy łączyć w okrążeniu i pokażę Wam, jak to zrobić. Jestem już bardzo blisko końca i pokażę Wam, jak będę wykonywała ostatnie oczka. Przede wszystkim kontynuujemy to, co robiłyśmy wcześniej, czyli wbijamy się w oczko prawe, żeby połączyć z oczkiem prawym. I następnie szukamy oczka lewego, żeby połączyć oczko lewe z oczkiem lewym. Teraz możemy już nasze druty odłożyć. Została nam teraz taka przerwa i będziemy teraz nad tym pracować, więc tu mamy ostatnie oczko, nad którym pracowałyśmy, było oczkiem lewym, więc teraz bierzemy nasze oczko prawe, które jest w tej linii i połączymy je z tym oczkiem prawym, czyli wbijamy się tak i idziemy tutaj i przekładamy nić. Teraz będziemy szukać oczek lewych, które są tutaj i przekładamy włóczkę przez oczka lewe. Zwyczajnie tak o. A nie, to jest to oczko. I mamy już tak naprawdę zamknięte. Teraz wystarczy, że schowamy tę nić.
I możemy ją odciąć i voilà! Nasze zamknięte oczka są elastyczne. Nawet troszkę oddalę, żeby było to lepiej widać. Jeżeli wykończycie sobie tą metodą sweter, rękawy i tak dalej, będziecie mogły swobodnie przełożyć dłonie albo po prostu ten sweter nie będzie Wam opinał bioder. To był tutorial, jak zamknąć oczka w ściągaczu podwójnym.